Dzień dobry kochani. Zaproszę Was zaraz na odcinek o drzewie w Sułoszowej, takim fantastycznym miejscu na krajobrazowej mapie Polski. To było stare drzewo ususzone, które fenomenalnie wzbogacało lokalny krajobraz Sułoszowej. Było to bardzo znane, ja się o tym dowiedziałem dość niedawno i odkładałem przyjazd tutaj bardzo wiele dni. Aż w końcu któregoś dnia postanowiłem tutaj przyjechać. Zaraz wam ten odcinek pokażę, ale naprawdę nie wiedziałem, że 2 dni później, po nakręceniu tego odcinka, wydarzy się coś takiego. To drzewo niestety już nie istnieje. Upadło, przeminęło. Śpieszmy się podziwiać piękno, bo ono przemija. Zapraszam was do odcinka. Cześć, witajcie, ja jestem Wojciech, a to są nasze fotograficzne podróże. Zapraszam was do słynnego drzewa w Sułoszowej. Cześć kochani. Jeden z patronów pokazał mi kiedyś to miejsce. Tomku, bardzo dziękuję. Dzięki tobie jestem tutaj i robię dla was ten odcinek. Przyjechałem tu już wczoraj. Udało się zrobić ciekawy zachód słońca, wczesny, później już nie było nic. Potem było malowanie światłem w nocy. A na koniec piękny, ciekawy, subtelny wschód słońca. Bez warunków, bez trafionego światła, w deszczu, bo padało przy zachodzie i padało przy wschodzie, ale naprawdę ciekawe zdjęcia się udało złapać. Także zapraszam was do dzisiejszego odcinka. Chodźcie.
Dzień dobry, kochani. Jesteśmy na Wyżynie Olkuskiej, niedaleko wsi Sułoszowa. Tu jest takie miejsce, które nazywa się Drzewo w Sułoszowej. Tak też można je znaleźć na mapie w Google. Przyjechałem tutaj parę minut wcześniej i wiecie, chciałem tu być na początek złotej godziny, bo miałem wrażenie, że coś właśnie się będzie działo. Patrząc na te chmury po drodze, nie wiem, czy to widzicie tutaj na horyzoncie, tu po prostu może przyjść zaraz burza. Meteogramy były, wiecie, takie sobie. Zaraz wam wytłumaczę, dlaczego ja tu dzisiaj jestem, ale wpierw zaproszę was do pierwszego zdjęcia tego odcinka, bo dzisiaj warunki będą dynamicznie się zmieniać i mam wrażenie, że zrobimy kilka zdjęć, może trochę podobnych tematycznie, o podobnych kadrach. O, leci ktoś na wakacje, mam nadzieję. <laughs> Zapraszam was do pierwszego zdjęcia tego odcinka.
I'm already there. I'm already It's just in my mind.
Nagle zrobiło się bardzo spokojnie. Nie licząc tego traktora, który sobie tam w tle pracuje, on to zaraz pewnie przyjdzie. Ciekawe, co się dzieje. Może to ma związek z tą burzą, która się stamtąd przybliża. Ciekawe. Chciałem podziękować bardzo Tomaszowi, bo to on jako pierwszy pokazał mi to miejsce. Muszę się niestety przyznać, że nigdy wcześniej o nim nie słyszałem. Drzewo jest magiczne i chciałem wam wytłumaczyć, dlaczego tu dzisiaj jestem, mimo że meteogramy nie były zbyt łaskawe. Jestem tutaj dzisiaj, ponieważ na grupie fotograficznej ostatnio rozmawialiśmy na tym miejscu i ktoś zwrócił uwagę, że trzeba się śpieszyć, ponieważ tych drzew tutaj było więcej i zostało już tylko to i ono w każdej chwili może się po prostu zwalić. I będzie to wielka szkoda dla naszego polskiego krajobrazu, bo miejsce jest wyjątkowe. Macie wrażenie, że jesteście na środku pustkowia. Z każdej strony horyzont się delikatnie wznosi, także ta perspektywa jest naprawdę przepiękna. Tylko że dzisiaj brakuje światła. Także jak możecie, to trzymajcie kciuki, bo no, może się okazać, że ja tu nic ciekawego więcej dzisiaj nie wymyślę. A warunki są naprawdę, bo tam jest po prostu fantastyczne niebo. Ono jest takie, wiecie, takie... Uff, tylko odrobinę światła poproszę, bo kolory są, na niebie się dzieje, jest podstawa ku temu, żeby zrobić naprawdę ciekawe zestawienie kadrowe, ale nie ma po prostu światła. I okej, w nocy mogą być fajne warunki, o ile niebo by się wyczyściło, ale wiecie, no, brakuje światła. Spróbuję coś powalczyć, spróbuję coś wymyślić, zobaczymy. W końcu, tak jak wam mówiłem jakiś czas temu, ja lubię przyjechać w dane miejsce i walczyć z danymi warunkami i z tych warunków coś ciekawego wyciągnąć. Także dajcie mi szansę, może coś jeszcze wymyślę. Chodźcie. No niestety warunków nie było. Słońce przegrało walkę z chmurami. Teraz dopiero na horyzoncie, jak zobaczycie za mną, tam się pojawia jakaś łuna, ale to sporo za późno. Gdyby się tak działo wcześniej, to by były fantastyczne warunki do zachodu słońca. Jako takie zdjęcie, mam nadzieję, wyszło. Ale jest znowu czwartek, godzina 20, prawie 30. Ja tu jestem przygotowany, mam już przygotowane takie siedzonko, modemy odpalone. Chciałbym zasiąść z wami do premiery. Także życzę wam miłego oglądania, ale ja nie wiem, czy nie będę musiał uciec do środka busa, bo zaczyna delikatnie padać. Także ja wam życzę miłego oglądania. Siadamy i oglądamy. Fajnie, że jesteście. Miłego oglądania raz jeszcze.
No to mamy po premierze. Nie byłem w stanie jak wam pokazać, że z wami oglądałem, ale oglądałem. Bardzo dziękuję. W którymś momencie było nas tam prawie 130 chyba osób. No niesamowite, naprawdę. Meteogramy nie zawiodły. Niebo troszkę popadało i niebo zaczyna się delikatnie czyścić. Mamy teraz taką grę, wiecie, troszkę chmur, troszkę gwiazd. Ja sobie zaplanowałem pewne zdjęcie na wieczór i chcę je właśnie z wami teraz zrobić. Także zapraszam do czegoś, mam nadzieję, ciekawego. Chodźcie. Przy tym zdjęciu mam nadzieję, że was troszkę zaskoczę, bo bardzo ciekawe warunki mamy. Niestety jest bardzo, bardzo ciemno. Za mną wschodził księżyc, ale przegrał walkę z chmurami i one go tam bardzo, wiecie, mocno tłumią, nie pozwalają mu rozświetlić tej sceny, a on jest dość w mocy, więc ta luminacja by się na pewno podniosła. I teraz tak, oglądając te zdjęcia w internecie tego drzewa, chciałem zrobić jakieś bardzo fajne nocne naświetlenie, takie, że moje, wiecie. A kiedyś przy okazji, jak oglądałem zdjęcia Łapszanki i później się mi na fejsie pojawiły, to widziałem, że ktoś wykorzystał drona do oświetlenia sobie pierwszego planu. I ja dzisiaj chciałem zrobić dokładnie to samo. Troszeczkę wieje, więc on miał trudności w ustaniu w jednym miejscu. Jest tak ciemno, że bardzo ciężko mi się w ogóle ustawiało ostrość na tym konarze. Ale to też taka dla was jakby ciekawostka, że jeśli potrzebujecie sobie fajnie skomponować w całkowitej ciemności kadr, to ustawiacie sobie na bardzo wysokie ISO aparat, na przykład 12 tysięcy, ustawiacie czas naświetlania rzędu 2 sekundy, no i sobie tak wiecie, jedno zdjęcie tu, jedno zdjęcie tu, jedno zdjęcie tu i sobie dopracowujecie ten kadr, bo przez wizjer no nic nie widać generalnie czasami. Wybaczcie, że mówię tak szybko, ale jest przeraźliwie zimno. Jest koniec sierpnia, ale temperatura już spada do około 10 stopni i naprawdę noc będzie zimna. I teraz tak, gwóźdź programu. Dronem wyleciałem do góry i ustawiłem go tak, że był na obrzeżu kadru z góry, więc on się zaczepia niczym księżyc, ale daje pionowe światło na to drzewo w Sułoszowej i ono dostaje w tym momencie światło cienia. Nie chciałem, wiecie, robić takiego panoramowania dookoła, żeby ono się idealnie oświetliło niczym obiekt w studio. Chciałem, żeby ten, wiecie, ta gra światła i cienia na nim jakby zaistniała. Ono w tym momencie, wiecie, naturalnego światła nie otrzymuje żadnego, więc można by było sfotografować piękną sylwetę, która wdziera się nam w to niebo i taki był mój zamysł, ale jak zobaczyłem, jak pięknie ten dron potrafi od góry oświetlić to drzewo, to postanowiłem to tak po prostu zrobić, więc on stał w miejscu, no na tyle, na ile mógł, bo dość mocno wieje dzisiaj, więc on oleci kolejny samolot. Jest w ogóle ciekawie bardzo, bo tu samoloty zasuwają, zdaje się, do Krakowa.
Miał trudności ten dron z utrzymaniem jakby miejsca, w którym ja chciałem, żeby on stał, ale udało się wyczekać taki moment, że udało się to złapać i bardzo ładnie rzucił nam światłem na to drzewo. Przez tą, wiecie, geometrię tego drzewa, tu to światło się oparło, tu się gdzieś schowało, tu rzuciło cień troszeczkę na inną gałąź. Jest mi bardzo miło zaprosić Was do nocnego zdjęcia drzewa w Sułoszowej z dronem jako doświetlenia. Zapraszam. Jest już następny dzień. Spałem w busie, było jakoś wyjątkowo bardzo zimno. Rano 11 stopni pokazało na samochodzie, ale wiecie, to jest znowu okres przejściowy i zanim człowiek się przyzwyczai do tych temperatur, to troszkę minie. Chcę wam pokazać jedno zdjęcie, bo dawno nie miałem takiego subtelnego spektaklu. Przez 30 sekund ja tylko zdążyłem wyskoczyć z 100-400, zamienić na 24-70, bo myślałem, że zapłonie bardziej i chciałem się do tego przygotować. A to tak delikatnie na mnie spojrzało, ten kolor się zmanifestował, pokazał, hej, jestem i tyle.
Nie wiem, co będzie dalej, bo zaczyna padać w tym momencie. Nie wiem, czy to słyszycie, ale tak delikatnie kropi. I mocno jest wszystko zaciągnięte. Ja tu chwilę poczekam, bo nigdzie się nie śpieszę. A ze zdjęcia, które wam zaraz pokażę, jestem raczej zadowolony, bo jak połączymy wszystkie trzy, czyli to wczorajsze, taki niezdecydowany zachód, potem to nocne z dronem i teraz ten bardzo delikatny i subtelny wschód, całość robi bardzo ciekawą opowieść o tym drzewie, a miejsce jest naprawdę nierealne w tym momencie, bo tu są mgły, wiecie, czuć, że pada deszczyk, jestem tutaj sam, jestem w takiej jakby mini dolince, no niesamowite. I te samoloty cały czas, to mnie jakby przywołuje z powrotem do cywilizacji, bo gdyby nie to, to... Ach. Dobrze, nie przedłużam. Zaprezentuję wam to zdjęcie, bo się udało złapać dosłownie jeden kadr i znikł. Także zapraszam was do ultra subtelnego wschodu. Zapraszam.
Jestem tutaj parę dni po tej sytuacji. Jadę dalej, bo dzisiaj mam w planach dotrzeć na miejsce, gdzie będę kręcił następny odcinek dla was. I będzie to dość długa podróż po Polsce. Mam nadzieję, że będzie się wam podobało, ale potrzebuję tego dzisiejszego wieczoru i tego dojazdu za Warszawę, żeby się zresetować, bo no nawiedziły mnie, wiecie, takie ciężkie myśli o przemijaniu, o taki trochę smutek mnie napadł, wiecie, bo byłem tutaj parę dni i to jest pierwszy raz, kiedy w tak bezpośredni sposób i tak szybko miejsce, które fotografowałem, przestało istnieć. Za parę dni tego drzewa już tutaj nie będzie pewnie. Zostanie z tego tylko stary znacznik na mapie pewnie. Już teraz na Google'u, bo to jest opisane jako atrakcja turystyczna, jest tam już informacja, że to jest trwale zamknięte. Z tamtej strony, jakbyście się przeszli zobaczyć, to widać było, że po prostu korzenie nie wytrzymały i pewnego wietrznego wieczora musiało drzewo po prostu nie dać rady. Także bardzo się cieszę z jednej strony, że udało mi się zarejestrować takie ostatnie świadectwo piękna tego miejsca, bo ono zniknie z mapy dla nas, wiecie, przestaniemy tutaj jeździć, chociaż pola i otoczenie jest fantastyczne, ale to też składało się na piękno tego drzewa, że otoczenie grało. Pomyślałem, że przyjadę tu dzisiaj tylko nagrać dla was taką wiadomość na zasadzie zobaczcie, co się stało i tyle, ale jak zacząłem chodzić koło tego drzewa, to doszedłem do wniosku, że trzeba sfotografować je w takim stanie, jakie zastałem. I dla was, dla ludzi, którzy cenią sobie to piękno świata i dla upamiętnienia tego miejsca będzie właśnie to ostatnie zdjęcie. Także z odrobiną smutku zapraszam was na ostatnie zdjęcie tego odcinka.
W zdjęciu, które wam przed chwilą pokazałem, celowo użyłem tego drugiego drzewa, które jest na drugim planie, żeby zestawić to upadłe z tym jeszcze żyjącym. Chciałem jakoś wyrazić w tym zdjęciu to przemijanie i to, że to jest jakby cykl. My na to nie mamy wpływu, możemy być tylko tego świadkami. Ale niesamowicie wymowne jest to, że to drzewo upadło na jesień. Mamy wrzesień, drzewa zaczynają zrzucać liście i przygotowywać się do zimy. I akurat teraz to drzewo wybrało sobie czas na to, żeby pożegnać się z nami. Niesamowita historia, powiem wam. Z jednej strony bardzo się cieszę, że byłem w stanie jeszcze zdążyć i zarejestrować dla was trochę piękna tego drzewa i zostawić jakieś świadectwo, ale niestety nie było warunków i obawiam się, że te zdjęcia, które stworzyłem, nie są godne tego miejsca. Ale bardzo się starałem, bo podobało mi się to drzewo i nie sądziłem, że to będzie ostatni raz, kiedy je zobaczę. Dziękuję wam za oglądanie znowu do końca odcinka. Jest mi bardzo miło, że mogę was gościć na moim kanale. Nagrywałem już raz podziękowania, poprzednim razem jak tu byłem, ale to były podziękowania radosne i to były taki moment, w którym mówiłem, że ja tu na pewno wrócę i na pewno będę robił jeszcze nie raz to zdjęcie, bo liczyłem troszeczkę na lepsze warunki w tym miejscu, bo to miejsce jest naprawdę wyjątkowe, a z tego co mi wiadomo, to już za niedługo tego drzewa może nie być. Może wytrzymie jeszcze rok, może 10, a może miesiąc. Zobaczymy, ale mam nadzieję, że jeszcze sporo z was tu kiedyś przyjedzie i sfotografuje to drzewo, bo wierzcie mi, na pewno warto. A teraz już go po prostu nie ma. Także wypadało wrócić tu i jeszcze raz podziękować naturze za to, że nam zaprezentowała coś takiego. Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie kanału. Jesteście niesamowitymi ludźmi. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Mimo że smutku, to poproszę was wszystkich o to, abyście dali znać w komentarzu, które zdjęcie może nie najbardziej się wam podobało, ale które najbardziej z wami rezonowało, które oddaje to piękno albo to miejsce w sposób najgodniejszy, najciekawszy. Dajcie znać. Ja już się z wami żegnam na dzisiaj i jadę dalej. Przede mną długa podróż i mam nadzieję, że następne odcinki będą czymś pozytywnym i ciekawym. Odwiedzenie tego miejsca i fotografowanie tu to była niezwykła przyjemność i ogromny przywilej. Także cieszę się, że jeszcze mi się udało. I jestem bardzo zdziwiony, że tak się stało, bo jak tutaj pierwszy raz przyjeżdżałem, to odwlekałem ten przyjazd przez pół roku albo więcej. Bo przecież to drzewo zawsze tutaj będzie. Śpieszmy się podziwiać piękno, bo ono przemija. Życzę wam zdrowia i dobrego światła. Hej!